Wyobraźcie sobie, że stoicie na środku wielkiego rynku finansowego świata. Wokół was przewijają się miliony ludzi, inwestorzy, przedsiębiorcy, politycy i zwykli obywatele. Każdy z nich trzyma w rękach banknoty i monety, ale to, co naprawdę decyduje o sile nabywczej, to na pewno nie kolor papieru, lecz symbol, który je zdobi. Jedni mają w portfelach zielone dolary, inni błyszczące monety z europejską mapą i właśnie tu zaczyna się ta historia. Rywalizacja dwóch walut, które definiują dzisiejszy świat gospodarczy. Dolar amerykański, czyli ikona globalnej dominacji, waluta, której nazwę zna każde dziecko na świecie, symbol potęgi USA i wpływ na politykę, handel czy rynki finansowe, to właśnie dolar od dekad jest językiem biznesu międzynarodowego. Z drugiej strony zaś mamy euro, takiego młodszego, ambitnego brata, który jest projektem, który miał nie tylko uprościć handel w Europie, ale również stworzyć przeciwwagę dla dolara i stać się fundamentem wspólnej tożsamości gospodarczej w Unii. Choć istnieje dopiero od niecałych 3 dekad, już dziś ma ogromne znaczenie i realnie konkuruje o pozycję globalnego giganta. W 2025 roku pytanie brzmi, czy dolar nadal pozostaje absolutnym hegemonem, czy może euro krok po kroku odbiera mu przestrzeń i staje się prawdziwym filarem światowych finansów? A co najważniejsze, jak ta walka wpływa na nasze życie codzienne, na ceny wakacji, na raty kredytów, na inwestycje giełdowe, czy nawet na zakupy w internecie. Dziś zabiorę Was w podróż przez historię, fundamenty i przyszłość obu walut, żeby wspólnie poszukać odpowiedzi na to, euro czy dolar. Kto wygra w 2025 roku, jak i w następnych latach. Zanim jednak przejdziemy dalej, to klasycznie przypominam, że nie jestem doradcą inwestycyjnym, a wszelkie decyzje musicie podejmować na własne ryzyko i odpowiedzialność. Będzie mi też bardzo miło, jeśli zostawicie suba i łapkę w górę, bo klasycznie motywuje mnie to do dalszego rozwoju kanału. I ostatnio na kanale pojawiła się możliwość wspierania mnie, właściwie zostania wspierającym. Jeśli ktoś z Was miałby takie życzenie, to bardzo serdecznie zapraszam do zapoznania się z ofertą. Przygotowałem tam sporo benefitów dla osób, które zdecydowałyby się na takie regularne wsparcie. Myślę, że to są takie całkiem spoko benefity. Jestem też skłonny dodać w przyszłości kolejne, na przykład jak zaproponujecie coś ciekawego, to wdzięczny. A teraz przechodzimy do dalszej części odcinka. Żeby zrozumieć, jak ważne są euro i dolar, musimy najpierw cofnąć się w czasie. Dolar amerykański ma historię sięgającą końca XVIII wieku, ale jego prawdziwa dominacja zaczęła się w XX wieku. Po II wojnie światowej Stany Zjednoczone były jedynym krajem z nienaruszoną infrastrukturą i gigantyczną siłą produkcyjną. To wtedy wprowadzono system z Bretton Woods, który uczynił dolara centralnym punktem światowych finansów. Wszystkie inne waluty zostały powiązane z dolarem, a sam dolar z kolei ze złotem. To była epoka, w której zielony banknot stał się symbolem stabilności i bogactwa. Nawet kiedy w latach 70. zerwano więź dolara ze złotem, waluta USA nie tylko nie straciła znaczenia, ale jeszcze bardziej umocniła swoją pozycję. Do dziś ponad połowa światowych rezerw walutowych banków centralnych jest przechowywana właśnie w dolarach. W praktyce oznacza to, że rządy, inwestorzy i instytucje na całym świecie ufają dolarowi bardziej niż jakiejkolwiek innej walucie. Euro to zupełnie inna historia.
Ono powstało dopiero w 1999 roku jako wirtualna waluta do rozliczeń bezgotówkowych, a monety i banknoty pojawiły się w obiegu w 2002 roku. Pomysł był ambitny: stworzyć wspólną walutę, która wzmocni handel, ułatwi życie obywatelom i zbliży gospodarczo państwa członkowskie Unii Europejskiej. Dziś euro jest używane przez 20 krajów, co daje ponad 340 milionów ludzi. To drugi największy obszar walutowy na świecie. Co ciekawe, mimo młodego wieku euro już stało się jedną z najważniejszych walut rezerwowych, odpowiadając za około 20% globalnych zasobów. To oznacza, że banki centralne, fundusze i inwestorzy uznają je za wystarczająco bezpieczne, by przechowywać w nim ogromne rezerwy. W skrócie, dolar to doświadczony weteran, waluta o ugruntowanej niemal monopolistycznej pozycji w finansach międzynarodowych, a euro to taki młodszy, dynamiczny rywal, który jeszcze nie dorównuje dolarowi pod względem globalnego zasięgu, ale w swojej części świata stał się absolutnym fundamentem i bezpośrednim konkurentem. I właśnie ta różnica w historii sprawia, że walka z euro z dolarem jest tak fascynująca, bo obserwujemy starcie starego, doświadczonego monopolisty z młodym pretendentem, który ma ogromne ambicje i nie zamierza łatwo odpuścić. Skoro znamy już historię obu walut, czas spojrzeć na ich obecne znaczenie w gospodarce globalnej. Dolar wciąż pełni rolę absolutnego hegemona. To właśnie w nim rozliczana jest zdecydowana większość transakcji międzynarodowych, zwłaszcza w sektorach strategicznych takich jak ropa, gaz czy metale przemysłowe. Jeśli dziś na przykład Arabia Saudyjska sprzedaje ropę do Chin, to w ogromnej większości przypadków rozliczenie następuje w dolarach, nawet jeśli żadna ze stron formalnie nie ma z USA nic wspólnego. To sprawia, że dolar jest nie tylko walutą, ale wręcz narzędziem polityki globalnej. Euro natomiast odgrywa ogromną rolę przede wszystkim w Europie i na rynkach powiązanych z Unią Europejską. To waluta strefy euro, ale też często wykorzystywana w handlu międzynarodowym przez kraje, które nawet formalnie do niej nie należą. Dzięki swojej skali, stabilności politycznej i dużemu udziałowi gospodarki unijnej w globalnym PKB, euro jest atrakcyjną alternatywą dla dolara, dla wielu firm i rządów, a to oznacza mniejsze ryzyko kursowe, łatwiejsze transakcje i bardziej przewidywalne rozliczenia. I tu dochodzimy do kluczowej różnicy. Dolar ma globalny zasięg i zaufanie wynikające z dekad dominacji, a euro jest mocne przede wszystkim regionalnie w Europie i jej otoczeniu. Ale też trzeba uczciwie dodać, wraz z rozwojem Unii Europejskiej i jej rosnącą rolą w handlu międzynarodowym, euro stawało się coraz bardziej znaczące, by coraz częściej stawać się alternatywą na globalnej scenie. I w takim razie można byłoby pomyśleć, że taka rywalizacja walutowa to sprawa wyłącznie polityków, bankierów centralnych czy wielkich funduszy inwestycyjnych, ale prawda jest taka, że każdy z nas odczuwa skutki tego starcia praktycznie na co dzień, czasami nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Weźmy przykład wakacji. Jeśli jedziesz do Stanów Zjednoczonych, to od razu zaczynasz się interesować kursem dolara, bo im mocniejszy dolar, tym droższe hotele, jedzenie czy bilety wstępu. Analogicznie, podróżując do Włoch, Hiszpanii czy Grecji, Właściwie skupiasz się na kursie euro, bo wszystko w nim rozliczasz, a ta waluta zapewnia spójność i przewidywalność, przynajmniej w krajach, które ją przyjęły. Kolejna sprawa to zakupy w internecie. Wielu z nas kupuje sprzęt elektroniczny czy ubrania w serwisach, które swoje ceny ustalają w dolarach. Jeżeli dolar umacnia się względem złotówki, to nagle nowy iPhone, karta graficzna albo nawet subskrypcja w serwisie streamingowym robią się wyraźnie droższe. Ale wpływ euro i dolara jest też dużo głębszy. Kursy tych walut oddziałują na inflację, na ceny paliw, na raty kredytów w Polsce. Jeśli dolar rośnie, to automatycznie drożeje ropa, a więc i benzyna na naszych stacjach. Jeśli euro się osłabi, polski eksport może mieć kłopoty, bo nasze produkty stają się mniej konkurencyjne cenowo. Dlatego walka euro i dolara nie jest abstrakcyjnym starciem gigantów gdzieś wysoko nad naszymi głowami. To taki pojedynek, który wpływa na nasze codzienne życie. Od wakacji przez zakupy aż po raty kredytów i ceny na stacjach benzynowych. Więc kiedy mówimy o przyszłości tych dwóch walut, od razu nasuwa się pytanie, czy dolar na zawsze pozostanie królem globalnych finansów, czy może euro, a być może zupełnie inna waluta, zdoła mu odebrać koronę? W krótkim terminie odpowiedź wydaje się dość oczywista. Dolar nadal będzie dominował, bo wynika to z faktu, że amerykańska gospodarka wciąż jest największa, najbardziej innowacyjna i najbardziej atrakcyjna dla inwestorów z całego świata. Do tego trzeba dodać niebywałą siłę militarną i polityczną USA, która sprawia, że dolar to nie tylko waluta, ale wręcz narzędzie geopolityczne. Ale w dłuższym terminie euro też ma swoje atuty. Strefa euro to ogromny, zintegrowany rynek, który nie tylko oferuje stabilność, ale i ogromne możliwości rozwoju. Jeśli Europa poradzi sobie z wyzwaniami, takimi jak starzenie się społeczeństw, transformacja energetyczna, zwiększenie innowacyjności, kryzys migracyjny, to euro może zyskiwać na znaczeniu. Co więcej, coraz więcej krajów rozważa wprowadzenie euro lub powiązanie swoich walut właśnie z nim, co zwiększa jego wpływy. Nie można też zapominać o nowych technologiach, bo cyfrowe waluty banków centralnych, takie jak CBDC, mogą zmienić układ sił. Jeśli Europejski Bank Centralny wprowadzi cyfrowe euro szybciej i skuteczniej niż USA, może to stać się dużym atutem. Ale jednocześnie dolar ma tę przewagę, że już teraz jest głęboko zakorzeniony w światowym systemie finansowym i wykorzenienie go byłoby niemal niemożliwe. Warto też wspomnieć o ryzykach, które mogą dotyczyć obu walut, bo choć dziś mówimy o rywalizacji euro i dolara, to w tle czają się inne czynniki, które mogą całkowicie zmienić układ sił. Pierwsze ryzyko dotyczy długu publicznego zarówno w USA, jak i w strefie euro. Amerykanie od lat zadłużają się w niesamowitym tempie, a deficyty budżetowe liczone są w bilionach dolarów. Pytanie brzmi, jak długo świat będzie ufał, że dolar jest bezpieczną przystanią, skoro jego emitent tonie w długach? Z kolei w Europie problemem jest nie tyle sam dług, co brak pełnej integracji. Każdy kraj prowadzi swoją politykę fiskalną, a to oznacza, że w razie kryzysu nie zawsze łatwo będzie działać wspólnie.
Drugie ryzyko to pojawienie się konkurencji. Już dziś Chiny mocno promują juana jako walutę międzynarodową, a w handlu surowcami zaczynają pojawiać się pierwsze kontrakty w innych walutach niż dolar. Jeśli trend się nasili, to w przyszłości zarówno euro, jak i dolar mogą stracić część swojej pozycji. Trzecie ryzyko to same technologie, bo kryptowaluty czy wspomniane wcześniej waluty cyfrowe banków centralnych mogą zmienić sposób, w jaki postrzegamy pieniądz. Jeśli świat faktycznie pójdzie w kierunku cyfrowych rozliczeń niezależnych od tradycyjnych systemów bankowych, to dominacja dolara czy euro wcale nie będzie taka oczywista. I podsumowując to wszystko, to i euro, i dolar mają przed sobą ogromne szanse, ale też stoją w obliczu poważnych wyzwań. To trochę jak w boksie. Dziś jeden zawodnik prowadzi na punkty, drugi próbuje go dogonić, ale w każdej chwili do ringu może wejść ktoś trzeci i całkowicie zmienić reguły gry. Jak widzicie, jak to często bywa, nie ma jednoznacznej odpowiedzi na pytanie, czy euro, czy dolar. Amerykańska waluta wciąż jest globalnym liderem, ale euro zyskuje na sile i ma ogromne znaczenie, zwłaszcza dla nas, Europejczyków. W praktyce obie waluty będą ze sobą konkurować, ale też współistnieć jako fundamenty światowej gospodarki. Dla inwestora wniosek jest prosty. Nie stawiajmy wszystkiego na jedną kartę. Warto dywersyfikować portfel i mieć ekspozycję zarówno na dolara, jak i na euro, w zależności od naszej strategii i planów. A teraz jestem ciekaw waszego zdania. Która waluta waszym zdaniem ma większą przyszłość w 2025 roku, jak i w następnych latach? Euro czy dolar? Koniecznie napiszcie w komentarzu, bo to świetny temat do dyskusji. Jeśli film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i wpadajcie na kolejny odcinek. Dzięki wielkie za oglądanie, do usłyszenia, cześć.